Siemanko, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Farmingowej Masakry. Jest ze mną Mikołaj.
Witam serdecznie.
A dzisiaj na załączonym obrazku widzicie New Hollanda z podczepionym pługiem z przodu do odśnieżania śniegu, a z tyłu do rozsypywania soli, ten taki rozsiewacz soli drogowej. No bo dzisiaj, kurczę, że tak powiem, wstaliśmy i jest jesień, późna jesień, ale już jest śnieg na polach, a na drodze jest gołoleć. Więc z sołtysem się nie porozumiałem, ale zarząd dróg, no, zarząd dróg poprosił mnie, bo tutaj najbliżej byłem, poprosił mnie, zobaczył, że mam właśnie takie sprzęty, żeby wziąć... Dobra, włączę. Działa? Działa. Poprosił mnie, żebym rozsypał, coś zrobił na drogach, bo jest straszna gołoleć. Samochody się ślizgały, więc pomyślałem, dobra, wezmę, przywieźli mi sól drogową, więc wezmę, rozsypię. I tak nie mam co robić na farmie, więc mogę rozsypać, być tak, że tak powiem, dobroduszny, kulturalny i rozsypać na naszych drogach dojazdowych. I tutaj właśnie, bo tu widzicie, samochody stoją, no i też muszą przyjechać. I co, Mikołaj, jeszcze powiesz? Bo tak się nic nie odzywasz.
No, że u ciebie słyszałem, że podobno też spadł śnieg.
Ej, w realu też właśnie śnieg padł. A i zapraszam was do subskrypcji kanału. Kurde, ciekawe, czy tam właśnie... O, już się ślizgam. Bo czuję właśnie, że już nie chcę tak iść pod górę. A jak skręcam, to idzie prosto.
<laughs>
A.
Później jako bonus możesz dać latanie bokiem. <laughs>
Tak, po polu. Pszenica, widzę, wykiełkowała już u mnie. To bardzo dobrze. Nie wiem, czy kurde, bo to obornik rozrzucać. Dobra, tutaj wezmę jeszcze, rozsieję. Wezmę tak środkiem. Nie, środkiem pojadę. Tak nie bardzo rozsiewam. Dobra. Pojedziemy jedną stroną, potem pojedziemy drugą stroną. To taka droga dojazdowa do sklepu. No i trzeba troszeczkę rozsiać tego, no. A w razie jakby były większe zaspy, to mamy pług z przodu. Weźmiemy pług, opuścimy, przepchamy tą zaspę, odśnieżymy troszeczkę, bo może w niektórych rejonach być tak, że będzie zaśnieżone, bo widzicie, ile jest śniegu na drodze. Na polu, przepraszam, na drodze nie, ale na drodze polnej też jest. Bo niektórzy mają polną drogę, a tu widzę delikatnie chyba ktoś już odśnieżył. Dobra, tutaj nawrócimy, bo to tak już tutaj...
Dobra. Tak. Rozsiemy, żeby nie było gołoledzi, żeby nie było lodu na szosie, bo poślizg paść można raz zawsze. Co, Mikołaj?
Niektórym to się nie należy odśnieżanie przed posesją.
Na przykład komu? Powiedz.
No, Enemy Gaming.
Czego enemy?
No jak ci zabierał maszyny.
No wiesz co, ja nawet nie wiem, gdzie on ma farmę, więc...
<laughs>
<laughs> Ja dokładnie nie wiem, gdzie on ma farmę, tak ci szczerze powiem.
No to może tam nie zajedziesz, jeśli nie wiesz. Przypadkiem tak.
Może nie zajadę. I może nawet lepiej. Dla mnie i dla niego, dobra.
No.
Jedziemy na początku jedną stroną.
Jeszcze też ludzie możecie zostawić łapkę w górę, ewentualnie łapkę w dół, jeśli wam się spodoba lub nie spodoba odcinek. To też motywuje rolę właśnie do dalszej pracy.
No bardzo motywuje. Dobra. Zobaczymy dojazdy wszystkie do tutaj do farm i w ogóle. Jak tego to odśnieżymy troszeczkę im. O, widzę tutaj już właśnie trzeba komuś pomóc.
Sobie przede wszystkim odśnież.
Jak mnie, wiesz, prosili, no to niestety, ale muszę tutaj, wiesz, odśnieżyć u innych też. Więc na początku, jak to się mówi, na początku obywatele, a potem u siebie.
No dobra, niech tak będzie, jak mówisz.
Dobra, podnosimy. Jedziemy dalej. To trzeba właśnie też rozsiać. Tam dalej zaraz też pojedziemy, ale pojedziemy tutaj w bok. To te też są mieszkańcy typu My Social. Tam dalej, nie wiem, chyba Dosia czy coś dalej też. Też trzeba tam do miasta rozsiać. O, widzę, ktoś chyba się zakopał tutaj na polu. Ojojoj, ojojoj. Kto to pszenicę tu zostawił? Ojojoj. Jeszcze nie wykoszoną nawet, o Boże.
Jakby nie było zimy, to byś mógł przyjechać i skosić. I dla siebie. Hop.
Zaraz zobaczymy, co to jest u moim socjale. Co to jest? A, taśma! A czego on nie zamknął tego? Powiem wam tak. Można wjechać, odśnieżyć tu mu. Taki przejazd zrobić. Ale nie wiem, bo tu widzę jakieś dziwne beczki leżą, jakieś coś. Tak trochę boję się, bo to kurna jakieś może, nie wiem, radioaktyw albo coś.
Albo wybuchnąć, jak się zbliży ktoś do tego.
No właśnie.
Lepiej nie.
No lepiej nie, lepiej nie. Zapraszam też was na... Może ktoś dotrwał do tego momentu. Bo teraz tak codziennie nie robię streamów, bo też nie chcę się innym wpierdzielać, że tak powiem, w paradę. A chcę robić streamy, a niektórzy naszło tak ile... Towa bruzda wyszła i w ogóle, więc też inni robią streamy typu, nie wiem, nie będę wymieniał po nikach, ale też inni robią, więc u innych też siedzicie, bo widzę dokładnie właśnie, że o, widzę tu, że paczek już mi, o, bardzo dobrze, wykiełkował. Wezmę, bo widzicie, deszcz pada i w ogóle, a to się zaraz weźmie, rozpuści, a to i nie będzie gołoledzi. A gołoledź bardzo zła jest.
Również zapraszamy na TeamSpeaka, tutaj, który jest w opisie, oraz na grupę facebookową.
Dokładnie. Już tam dużo was przybyło, już niedużo brakuje do 10 tysięcy na ten czas, co ja nagrywam ten odcinek. No chyba 50-60 subów brakuje, ale jednak brakuje troszeczkę. Ale bardzo wam dziękuję, że was tyle przybiło w ostatnim czasie, bo ponad 500 osób? Około 500 osób przybyło.
Odrodzenie normalnie kanału.
No.
Bo przychodziło teraz dużo osób, które oglądały cię za czasów starych farmingów, na przykład trzynastki.
Dokładnie, dokładnie właśnie przyszły właśnie takie osoby, że pisało, że kiedyś mnie oglądali i aż zdziwili się, że ja jeszcze nagrywam i w ogóle. Bo rozumiem, inni też się pojawili, więksi youtuberzy, no bardziej rozpoznawalni, a ja to tak odeszłem w cień tego wszystkiego. Tutaj do tych właśnie sklepu, do tego trzeba rozsiać wszędzie, na wszystkich drogach, bo postaram się. Jak nie, to nie będę tego nagrywał na odcinku, tylko po odcinku właśnie zrobię dalej. Bo to też wszystkie drogi muszę właśnie tutaj porobić. Czekajcie, zatrzymam się, nie będę marnował. Czekajcie, w dobrą stronę ja teraz będę jechał. Dobra, jestem po małym cięciu. Dalej będzie... O kurczę, tu właśnie już nie wziąłem tego. Oj, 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 oj. Bo tam pod górę, że nie było ślisko, to normalnie jechał, to nie będę marnował, bo w niektórych miejscach jest widać taki lód, a w niektórych tego nie widać i szkoda marnować tylko sól. Tutaj trzeba właśnie też rozsiać. Do wszystkich gospodarzy tutaj, do gospodarstw.
Pewnie niektórzy już zmienili sobie ten opony na zimowe, już się przygotowali wcześniej.
Nie wiem, bo tu widzę pustka. Wiesz?
No dobra.
Tam ktoś dalej jest. Tędy przejadę. No i...
Chociaż zresztą tak nagle spadło, że mogli się nie przygotować.
No właśnie, to nagle spadło, że ciężko się przygotować do tego. Bo tego nikt się nie spodziewał, że to tak spadnie. Ja też byłem zaskoczony. Wstałem, patrzę, śnieg. Aha, super. Jeszcze na farmie odśnieżymy.
A jaki masz pług do śniegu?
No pług taki można powiedzieć drogowy.
O, panie.
No.
Tu widzę już był ten. Już byli, ale nie rozsiali. Nie rozsiali. Byli, kurde, że odśnieżali, już byli ktoś tu. Ktoś tu był. Ale jak przyjadę, to przyjadę, zobaczę. Może coś jeszcze będzie do roboty, a może już to wszystko będzie. Sprawdzimy, bo sprawdzić zawsze trzeba. Tak jak czasami widzicie w realu, że jedzie pług nawet podniesionym tym i nic nie rozsiewa, ale ma trasę do zrobienia i koniec, no. Jedziemy właśnie przez las najkrótszą drogą. Trzeba powoli jechać, bo jakby w razie zarzuciło, no to ciężko będzie, troszkę ciężko. A traktor jest bardziej wywrotny niż samochód.
No jeszcze zależy jaki samochód, bo potrafią być takie, które lekko skręcisz i na boku leżą.
No, wezmę tutaj szerzej troszeczkę odśnieżę. Dobra, dobra, to no. No ciężko mu ciężko. Troszeczkę szerzej trzeba odśnieżyć delikatnie wezmę, bo tu widzę tak wąsko jest, że lepiej, żeby to było odśnieżone szeroczko. Szeroko, o. Tak. To w New Holandzie, ale...
Chwasty wyłączone.
Słucham?
Chwasty wyłączone macie.
Chyba tak.
To dobrze, bo jakby tam chwastów narosło, to ciężko by to było później odchwaścić wszystko.
Dobra. Widzę tu, kurde, ktoś już odśnieżał sobie. Ktoś tu właśnie już próbował odśnieżać. No to wiadomo, jego właśnie przy tym, przy posesji jego, no to wiadomo, musi sobie odśnieżyć, ale ja i tak muszę tędy przyjechać ku gospodarzy wszystkich. Tak sobie tak odśnieżył, tak nijak. O, podwórko sobie odśnieżył. I tu jest właśnie jedyny jakiś taki gospodarz, co już sobie odśnieżył drogę.
Który?
No powiem ci, nawet nie wiem, bo tu stał traktor, ale nikogo nie widziałem, żeby spacerował.
Mhm.
Nikogo nie widziałem, żeby spacerował i tak właśnie patrzyłem, kto to może być, ale widziałem, odśnieżył sobie właśnie tu drogę. Oho, widzę. A tak troszeczkę, troszeczkę za wąsko. Dobra. Odśnieżymy. Tu też musi być też szeroka droga, bo w zaspę ktoś się wali w pobocze. To żeby może troszeczkę szkód narobić.
No może.
No taki śnieg jeszcze, wiesz, on mokry jest. Teraz jeszcze deszcz pada, no to szkód narobić można. A potem, kurde, będzie odszkodowania, odszkodowania. A odszkodowania z czego tu nabrać?
A jakby na ciebie winę zwalił jeszcze, ło, że słabo odśnieżyłeś.
Tak, odszkodowanie właśnie płać. A to właśnie szeroko odśnieżę. No to widzę, że tylko jest na raz chyba przejechane. Tak chyba. No, tu właśnie coś jest już. Jeszcze na szosie leży. Na środku troszeczkę śniegu tu zbierzemy. O. Ciężko, bo jest. Zbliżamy się właśnie do końca sezonu, już tego jednego. Zobaczymy, jak to będzie właśnie na drugim. Ja mam zasiane rzepak, pszenicę. Aj, i teraz właśnie jeszcze coś muszę właśnie z polem zrobić. To będziecie widzieli w kolejnych odcinkach. Już najlepiej to będzie pewnie rozwalić obornik i orkę zrobić. O tam myślę troszeczkę, myślę, wiesz jak, trochę jęczmienia. Tak jakby, wiesz, to podzielić na trzy pola. Trochę jęczmienia, buraki i ziemniaki. Co ty myślisz? Czy buraczków nie, tylko ziemniaki same.
Ja myślę, że to dobry pomysł.
No właśnie, też tak właśnie myślałem, że żeby troszeczkę dać właśnie troszeczkę jęczmienia tam, co podzielone jest na trzy pola, to właśnie tak zrobić, że jęczmień, buraki i ziemniaki.
I buraki potem mogę sprzedać komuś, kto będzie chciał. O. Kurde, tu tak na zakręcie taki... Ale... O właśnie, stop. O, tu jest obok mojego pola i żeby tu przyjechać też będzie mi ciężko, jak będę coś robił. Lepiej to odśnieżyć. A, nie mogę? O, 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 o. Ciężko mu. Ciężko mu, o, o, o. To jest... Ciężko będzie to odśnieżyć, ale będę musiał trochę odśnieżyć. Oj, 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 oj. W drugą stronę. To będzie ciężko odśnieżyć, bo tu jest strasznie nierówno. A ten pług i tak jest na kołach, żeby on wiadomo, przylega do ziemi, ale też jedzie na kołach, żeby to nie tarło po asfalcie, po piachu czy po czymś, żeby zdzierało śnieg, a nie żeby <laughs> zdzierało, bo wiesz co, asfalt czy piach. Ten pług służy do odśnieżania, a nie do przesuwania piachu czy zdzierania asfaltu. Ojejciu, jejciu. Dobra, dziękuję serdecznie za obejrzenie. Ja tu będę odśnieżał, bo tu widzicie strasznie jest, kurczę, muszę tu się skupić. Czy powoli, czy szybciej. Dziękuję serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Był ze mną Mikołaj, rozmawiał.
Żegnam.
Zapraszam do kolejnych odcinków z Farmingowej Masakry i z innych moich produkcji też zapraszam. No i subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Z góry wam dziękuję za wszystko. I zapraszam do kolejnych odcinków. Cześć!